Ten film różni się od wszystkiego, co do tej pory żeśmy publikowali. Tak to jest w przypadku liftingów, że najwięcej dowiadywaliśmy się do tej pory z mediów, oglądając metamorfozy znanych osób, patrząc na zdjęcia przed i po, no ale tam zawsze było dużo plotek, nigdy do końca nie było wiadomo, co tak naprawdę zostało zrobione. Tutaj chciałem Wam pokazać dzisiaj pełną metamorfozę z całym przebiegiem gojenia u pacjentki, która miała wykonany bardzo duży zabieg u nas w klinice. Tam był lifting twarzy i szyi metodą Deep Plane, lifting brwi, do tego była plastyka powiek górnych i dolnych i przeszczep tłuszczu do twarzy. Także wielogodzinna, duża metamorfoza i będziecie mogli w tym materiale zobaczyć dokładnie, jak pacjentka przystąpiła do operacji, jak przebiegało wczesne gojenie, przebiegała jej rekonwalescencja i finalny efekt trzy miesiące po operacji. Taka operacja trwa około ośmiu godzin. Pacjent podczas zabiegu śpi, także ważne jest, żeby po jego wybudzeniu mieć jeszcze nad nim kontrolę i obserwować, jak się czuje, jak dochodzi do siebie i też obserwować, jak wygląda opatrunek, czy twarz za bardzo nie puchnie, czy nie pojawiają się krwiaki. I z tego powodu pacjent zawsze po zabiegu zostaje z nami w klinice na noc. Zostawione są szwy hemostatyczne po to, żeby zmniejszać przestrzeń między skórą a głębszymi tkankami. Pozostawione są dreny po to, żeby zapobiegać powstawaniu krwiaka. I również zostawiony jest bandaż, który pełni formę ucisku i również pewnego zabezpieczenia przed narastającym obrzękiem, przed kontaktem z zewnątrz. Także jest to troszkę jak czapka kosmonauty, ale taka jest konieczność, żeby przez kilka dni pacjent pozostał z takim opatrunkiem. Kolejnego dnia po zabiegu rano zmieniamy opatrunek. Rozwijany jest cały bandaż, usuwane są dreny, usuwane są również opatrunki, zmieniane są na świeże, linie szwów są przemywane płynem dezynfekcyjnym i całość jest smarowana maścią antybiotykową. Zakładany jest ponownie opatrunek. Pacjent tak zaopatrzony może już wyjść do domu, jeszcze tylko zje śniadanie i mamy pewność, że czuje się na siłach, czuje się dobrze i pod opieką osoby towarzyszącej opuszcza klinikę. Druga i trzecia doba po zabiegu to jest czas, kiedy twarz najbardziej puchnie. Wtedy jesteśmy w domu i tak naprawdę obserwujemy, jak z godziny na godzinę robimy się bardziej okrągli, a na głowie jeszcze jest do tego ciasny bandaż. Wtedy trzeba spojrzeć w zalecenia i zobaczyć po kolei, czy tak naprawdę wszystkich zaleceń przestrzegamy. Pierwsza sprawa to było trzymać głowę wyżej. Pamiętajmy, nie należy spać płasko, jeżeli spacerujemy, to też z głową uniesioną, nie robić jakichś skłonów, dlatego że obniżanie położenia głowy może powodować właśnie do tego, że ten obrzęk będzie większy. Także pamiętajmy, jak śpimy, ze dwie, trzy poduszki pod plecy, pod głowę. Jeżeli e, spacerujemy, starajmy się też nie kręcić głową na boki, nie róbmy jakichś właśnie takich skłonów. Kolejna sprawa to przyjmowanie leków i nawodnienie. Bardzo ważnym jest, żeby przyjmować antybiotyk i leki, które są wskazane w rozpisce, żeby przyjmować leki przeciwbólowe, nawet jak nie boli, i suplementy, które przyspieszają gojenie, które poprawiają um, ukrwienie skóry. Także tutaj jest to bardzo ważne.
Kolejna rzecz to przyjmowanie większej ilości płynów, czyli pić dużo wody po to, żeby organizm mógł się oczyszczać, po to, żebyśmy się czuli bardziej rzeźko, żebyśmy mieli więcej siły. Jeżeli chodzi o dietę, to najlepsza jest dieta rozdrobniona, bogato białkowa. Mogą to być gotowe szejki proteinowe, mogą to być różnego rodzaju odżywki. Może też się sprawdzić tutaj jajecznica, omlet i potrawy z mięsa. Ważne jest, żeby one były tak przyrządzone, żeby to były po prostu rozdrobnione rzeczy. Może być to w formie pasty czy w formie risotto, także tutaj już zostawiam to fantazji pacjenta. Natomiast trzeba mieć na uwadze, że żucie dużych pokarmów, gryzienie twardych kęsów może powodować, że dolegliwości w okolicy szczęki po prostu narosną i będzie to bardzo przykre w tym momencie. Kolejna sprawa to ruch. Nie leżeć płasko, starać się poruszać, spacerować. Jeżeli jest to możliwe, to wyjść z domu, założyć sobie bluzę z kapturem, wyjść się przejść wokół domu, czy pojechać do lasu, dlatego że ruch też przyspiesza gojenie, to poprawia metabolizm, lepiej się czujemy, też czas nam szybciej mija, także to jest dla nas bardzo ważne, bo ta druga, trzecia i czwarta doba to jest taki czas najbardziej kryzysowy, to jest najtrudniejszy moment w tym całym gojeniu. Cztery dni po zabiegu, czwarta doba, to jest czas, kiedy spotykamy się w klinice, to jest dzień, kiedy pacjent przyjeżdża na kontrolę. Wtedy to, co robimy, to po pierwsze zdejmujemy opatrunek z głowy i to jest ulga, dlatego że w końcu może pacjent siebie zobaczyć. To jest też mycie głowy, to jest taka nagroda, bo w końcu można mieć już czystą głowę, można się po niej podrapać, już nie ma tego okropnego bandaża. Do tego jest kontrola. Trzeba sprawdzić wszystkie miejsca, gdzie są szwy, dokładnie te miejsca są przemywane, smarowane są właściwą maścią, maścią antybiotykową, bądź maścią poprawiającą ukrwienie tkanek po to, żeby przyspieszyć gojenie. I też w czwartej dobie, w tym dniu, po ponownym założeniu opatrunku, pacjent udaje się do komory hiperbarycznej. Także zmieniamy opatrunek na nowy, na troszkę lżejszy i jest pierwsza terapia w hiperbarii. To jest taki zabieg, który trwa około godziny. Pacjent jest w szczelnej kapsule zamknięty i z takim ciśnieniem półtora atmosfery, czyli to mniej więcej jest jak sześć metrów pod wodą, dostaje duże ilości tlenu. Ten organizm po prostu tak się czuje jak po weekendzie spędzonym w górach, mimo że to jest tylko godzina. I tkanki się dużo szybciej goją, szybciej też schodzi obrzęk. Także ten czwarty dzień to jest duży przełom w gojeniu. Raz, że zmieniamy opatrunek, myjemy głowę, a kolejna sprawa, że mamy jeszcze do tego komorę hiperbaryczną i w naturalny sposób też te procesy regeneracyjne tak postępują, że obrzęk zaczyna się powoli przemieszczać z górnej części w dolną część. Tak jak działa grawitacja. No, najdłużej się obrzęk zawsze utrzymuje na dole, ale już widzimy postęp tych zmian w czwartej dobie. Siódmy dzień rekonwalescencji to jest dzień, kiedy możemy już zdjąć bandaż. To jest duża ulga dla pacjenta, dlatego że już niczego nie musi nosić na głowie. W tym dniu zdejmujemy również szwy z powiek i robimy seans w komorze hiperbarycznej. To bardzo przyspiesza gojenie.
Odsłonięta twarz też umożliwia smarowanie maściami. Pacjent dostaje kremy przeciwsiniakowe, pacjent dostaje również maści antybiotykowe do smarowania szwów, do smarowania miejsc, gdzie były wcześniej wykonane linie cięć, po to, żeby móc się szybciej goić. Również od tego dnia można będzie samodzielnie myć głowę w domu, także to jest duża przyjemność i to jest duża ulga, jeżeli chodzi o pielęgnację twarzy, jeżeli chodzi o pielęgnację głowy. Kolejna wizyta będzie dopiero po dwóch tygodniach. Czternasty dzień po zabiegu to jest dzień, kiedy można w końcu spokojnie spojrzeć w lustro, kiedy wyglądamy już lepiej, widzimy zmiany, jakie przyniosła operacja. Oczywiście nie są to zmiany ostateczne, ale widzimy pewien progres. Oczy wydają się większe, obrzęk z policzków zaczął schodzić. Co prawda pełniejsza jest ta okolica podbródka i dolnej części żuchwy, ale obrzęk z górnej części już właściwie zszedł. Wyglądamy coraz lepiej, są oczywiście resztkowe siniaki, są jeszcze obrzęki, no ale te miejsca możemy już powoli zacząć make-upować, czyli jak najbardziej puder, podkład, tego rodzaju pomoc może się przydać. Pamiętajmy, żeby tylko nie pudrować miejsc, gdzie są świeżo usunięte szwy. Te miejsca, gdzie świeżo usunęliśmy szwy, należy natłuszczać przez najbliższy tydzień, a później można rozpocząć stosowanie żeli silikonowych po to, żeby po prostu te blizny były mniej widoczne, po to, żeby one szybciej zbledły. Kolejna rzecz to aktywność fizyczna. Z każdym dniem możemy więcej spacerować, możemy zacząć jakiś stretching, możemy też zacząć jazdę na rowerze, ale jeszcze nieintensywny wysiłek. Powrót na siłownię, powrót do pewnej aktywności fizycznej to dopiero będzie tak gdzieś sześć tygodni po operacji. Także z tym jeszcze nie spieszmy się. To, co jest ważne, to stosowanie ochrony przeciwsłonecznej. Krem z filtrem pięćdziesiąt przez pół roku po zabiegu to jest bardzo ważne, dlatego że blizny są nadwrażliwe na, dopero-, na, e, słońce, mogą się przebarwić, mogą być ciemne i przez to później w przyszłości będą bardziej widoczne. Także chronię się przez pierwsze pół roku, ciemne okulary, krem z filtrem, ewentualnie jak jest upał, to, e, kapelusz. Przedstawiliśmy Wam, jak wygląda, e, cały proces gojenia związany z liftingiem twarzy. I jeżeli macie jakieś pytania, zapraszam do zadawania tych pytań w komentarzach. Ja komentarze wszystkie czytam i później na nie odpowiadam. Em, Jeżeli chcielibyście zobaczyć efekty przed i po, oczywiście zapraszam na mój Instagram, tam jest dużo zdjęć, tam można zobaczyć, w jakim stylu pracuję i jaki rodzaj metamorfoz najbardziej mi odpowiada. Em, Pacjenci jak się zmieniają, też będziecie widzieli, również tam są opinie pacjentów, także myślę, że warto zasięgnąć wiedzy u źródła. Także serdecznie zapraszam, a jeżeli chcielibyście znowu obejrzeć jakiś film w temacie liftingu twarzy, spotkamy się tutaj. E, Zapraszam do oglądania kolejnych odcinków na kanale YouTube. Dziękuję bardzo, do zobaczenia.